A jeśli już jesteśmy przy nietypowych rolach, no to pan się okazał i dobrym tancerzem, i dobrym artystą muzycznym. Czy pan się spodziewał, idąc do programu Twoja twarz brzmi znajomo, że wyjdą z tego takie ikoniczne występy?
Naprawdę uwierzcie, że ja trochę lepiej tańczę niż śpiewam, trochę lepiej śpiewam niż tańczę, ale to było dla mnie bardzo trudne zadanie. W każdą z postaci włożyłem bardzo dużo serca i bardzo dużo pracy, ale z tego co wiem, to Państwo oglądali z uśmiechem na ustach moje występy i w sumie o to mi chodziło, żeby Państwo mieli miły wieczór. A dla mnie to było mega wyzwanie i też bardzo, bardzo trudna praca. Natomiast jestem zadowolony. Jestem jedynym chyba z uczestników, który nigdy nie sprawdził tabeli wyników. I zawsze pyta, a który jest? Ja mówię, nie mam pojęcia. Ja ci powiem, nie mów mi nie. Więc ja do końca nie wiedziałem. Potem dzielnie walczyłem w półfinale, żeby nie wejść do finału, żeby mieć duet. Udało mi się mieć duet, a w finale walczyłem o to, żeby wygrać odcinek. Ale oczywiście nie można wygrać odcinka w finale, jednak nie poddałem się i walczyłem do końca.
A co pan sądzi o zwycięzcy, o Oskarze?
Oskar to jest super chłopak, bardzo go polubiłem, mega zdolny, sympatyczny, miły. No ma wszystkie cechy, które myślę pomogą mu w tym, żeby być kochanym przez publiczność. Myślę, że już tak jest. Wystąpi, będzie z nami w Sopocie, to także będzie dla niego wielki debiut na ogromnej scenie.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni.pl. Pozdrawiam.